Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj yy, pogadamy o Lechu Poznań, który został założony w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim. Poznański zespół zadebiutował w najwyższej klasie rozgrywkowej w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym. Jeżeli chodzi o najbardziej znane gwiazdy Lecha Poznań, legendy w nawiasie, można wymienić Roberta Lewandowskiego, który najbardziej się kojarzy z tym klubem, mi Krzysztof Pawlak, Józef Szewczuk, obecne gwiazdy Szymon Pawłowski, Darko Jevtić, Marcin Robak, Maciej Makuszewski, Maciej Gajos, Dawid Kownacki, Radosław Majecki, mistrz Polski siedem razy. tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt trzy, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt cztery, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa, tysiąc dziewięćdziesiąt trzy, dwa tysiące dziesięć, dwa tysiące piętnaście i zdobywca Pucharu pięć razy Polski tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dwa, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt cztery, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt osiem, dwa tysiące cztery i dwa tysiące dziewięć. Moi drodzy, i tak to się właśnie skończył kolejny odcinek, a kolejny odcinek będzie o Legii Warszawa.